Po dwóch konkursach na terenie Niemiec teraz karawana turnieju czterech skoczni przenosi się do Innsbrucku. To za moimi plecami to największe z miast gospodarzy niemiecko-austriackiej imprezy, a my jesteśmy pod Nordkette, czyli wierzchołku Innsbrucku. Stąd na górę jedzie kolejka i wszyscy, tak się składa, chcą znaleźć się na szczycie. Ale Polaków w tej kolejce aktualnie nie ma. Po Oberstdorfie i po Garmisch-Partenkirchen biało-czerwoni w tym turnieju istnieją tylko teoretycznie. Ale dobrze, wyjmijmy z tej rozmowy na razie Pawła Wąska, bo to jest jedyny zawodnik, który w tej chwili słucha trenera, wierzy w jego wizję, idzie za tą wizją, a dzięki temu jest stabilny i ma wyniki. W Oberstdorfie było dziesiąte miejsce, później było szesnaste i sam Paweł Wąsek, a także trener Thurnbichler podkreślali, że te wyniki, to szesnaste miejsce, to już jest za nisko, że oni chcą więcej. Problem polega na tym, że pozostali biało-czerwoni w turnieju właściwie nie widnieją w czubie klasyfikacji generalnej, a to nie jest coś, do czego kibic z Polski się przyzwyczaił. No bo tak, Jakub Wolny, jeden punkt w Oberstdorfie, Piotr Żyła, który w Garmisch-Partenkirchen wygrał parę z Jakubem Wolnym, dostał się do drugiej serii, ale tam zdobył zaledwie kilka punktów i gdyby teraz odbywał się finał Pucharu Świata w Planicy, to nasz najwybitniejszy lotnik Piotr Żyła właśnie w tym finale by nie wystąpił. Po kilku tygodniach Pucharu Świata Polacy nie zbierają punktów do klasyfikacji generalnej i nie zbierają premii finansowych za te występy. Jeżdżą na Puchary Świata i po prostu w nich trwają. I trener Thomas Thurnbichler, a także dyrektor kadry Aleksander Stöckl mówią, że presja staje się za duża, że media oczekują wyniku, że oczekują go kibice, ale nie, panowie. To jest presja, którą narzucają na was sami skoczkowie. Bo to im przede wszystkim zależy na tym, aby wrócić na szczyt. Za dwa i pół miesiąca mamy Mistrzostwa Świata w Trondheim i tacy zawodnicy jak Piotr Żyła, ale także inni, a przede wszystkim trener Thomas Thurnbichler oczekują, że w Trondheim w Norwegii na Granasen będą zdobywali medale. Tylko że coraz trudniej uwierzyć, że te medale mogą wykuć się z poziomu, na którym polscy skoczkowie znaleźli się obecnie. Przyjeżdża tutaj Adam Małysz. Adam Małysz w Innsbrucku chce porozmawiać z polskim sztabem i nakreślić jakiś plan powrotu do tego, na co biało-czerwonych na pewno stać. Tylko teraz pytanie kluczowe. Na co ich właściwie stać? Bo jeśli spojrzeć na to, że po minionej zimie wszystko co złe zostało z tej kadry wyplewione, a cała wina została zrzucona na asystenta Thomasa Thurnbichlera Marka Nelkę, to wydawałoby się, że stać będzie na bardzo wiele. Podobno Polacy przedyskutowali wszystko, co było złe minionej zimy i mieli pół roku, całe pół roku latem na to, aby przygotować się do tej zimy lepiej niż do poprzedniej. Początek był jeszcze obiecujący, ale teraz, gdy trwa turniej czterech skoczni, zawodzą wszyscy, wszyscy poza Pawłem Wąskiem.
Ale z drugiej strony pamiętamy o tym, że Polaków, i to różnych Polaków, stać cały czas na skoki w okolicach pierwszej dziesiątki. Przecież gdyby policzyć poszczególne serie i pojedyncze skoki biało-czerwonych na top dziesięć, to liczba ich w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym dochodzi już do czterdziestu. I to nie tylko Wąsek, to również Olek Zniszczoł, to również Piotrek Żyła, a także nawet Dawid Kubacki. Choć w loteryjnym konkursie wrócę, to jednak ten wynik należy zapamiętać. I co z tego wynika? Nic. No i właśnie to jest w tej chwili największy problem. Thurnbichler mówi o braku luzu, Aleksander Zniszczoł mówi o tym, że te skoki powinny być po prostu normalne. I wydaje się, że te normalne skoki cały czas są w stanie Polakom dać brakujące metry, ale metry w konkursach, a nie w seriach próbnych, ani nawet w seriach kwalifikacyjnych, które później nie przekładają się na to, co dzieje się w konkursie. Dwa i pół miesiąca czasu, jaki pozostał do Mistrzostw Świata, to wbrew pozorom bardzo dużo. Tylko skoro mamy już zdiagnozowany problem, że brakuje luzu i normalności, to teraz oczekujemy od tego, że ten sztab, że zawodnicy również będą w stanie nie tylko go zdiagnozować, co już zrobili, ale również wprowadzić i zrealizować plan naprawczy. Tak sobie myślę, głupio byłoby, gdyby po Bischofshofen okazało się, że największym wygranym obok Pawła Wąska w turnieju czterech skoczni jest Kamil Stoch. Kamil Stoch, który w ogóle tu nie przyjechał, bo mając słabe wyniki uznał, że faktycznie warto potrenować.